Ogłoszenia parafialne. W liturgii Kościoła w tym tygodniu w środę wspomnienie świętego Alojzego Gonzagi, zakonnika, w sobotę uroczystość Narodzenia świętego Jana Chrzciciela. Solenizantom i jubilatom tego tygodnia życzymy wszelkich łask Bożych. W tym tygodniu kończymy rok szkolny i katechetyczny dzieci i młodzieży. Zachęcamy do spowiedzi z tej okazji codziennie podczas mszy świętych wieczornych. Wszystkie dzieci, młodzież, nauczycieli i rodziców zapraszamy na msze święte, które odprawimy w piątek. Szkoła sto trzynaście i szkoła piętnaście o godzinie ósmej trzydzieści, Szkoła Świętej Jadwigi o dziewiątej trzydzieści i szkoła numer dwadzieścia jeden o godzinie dziesiątej trzydzieści. Będziemy dziękować za miniony rok, za zdobytą wiedzę i wszystkie owoce pracy, a także prosić o opatrzność i opiekę na czas wakacji, aby ten zasłużony odpoczynek był udany i bezpieczny oraz by nie brakło w nim miejsca dla Boga. W czwartek, jak co miesiąc, zapraszamy na różaniec w intencji rodzin i osób samotnych z naszej parafii za przyczyną świętego Jana Pawła drugiego. Modlitwa rozpocznie się o godzinie dwudziestej trzydzieści przy relikwiach Ojca Świętego, a zakończy apelem jasnogórskim. Zapraszamy wszystkich na tę wyjątkową modlitwę. Dzisiejsza składka na tacy jest w całości przeznaczona na parafialne inwestycje. Jak widzimy, w kościele trwają już prace wymiany okien witrażowych i renowacji witraży. Dziękujemy wszystkim, którzy rozumieją konieczność tych prac i uczestniczą regularnie w składce inwestycyjnej poprzez ofiary składane na tacę, wpłaty na konto lub poprzez ofiaromat, gdyż składka inwestycyjna jest w całości przeznaczona na tę pracę. Bóg zapłać. Zapraszamy do udziału w czterdziestej trzeciej pieszej pielgrzymce krakowskiej do Częstochowy w dniach od szóstego do jedenastego sierpnia pod hasłem Wierzę w Kościół Chrystusowy. Szczegóły znajdziemy na plakatach, a zapisywać się można w kancelarii parafialnej w godzinach jej urzędowania. Stowarzyszenie Przyjaciół Skały zaprasza dzisiaj na dwudziesty Międzynarodowy Festiwal Orkiestr Wojskowych i Dętych, który odbywa się w Skale. Szczegóły na plakatach. Na stoisku pod chórem można znaleźć najnowszy numer miesięcznika dla dzieci Staś. Dzisiaj po mszy świętej o godzinie jedenastej Parafialny Klub Sportowy Jadwiga wraz z sekcją gimnastyki artystycznej Jagódki zaprasza na występy do sali teatralnej, natomiast w poniedziałek dziewiętnastego czerwca o godzinie siedemnastej klub zaprasza do kaplicy na mszę świętą kończącą sezon. Po mszy świętej zapraszamy na, sa- na salę teatralną, gdzie zostaną wręczone medale Nasi Najlepsi. Przypominamy również o zapisach na obozy do Kamienicy i Włoch oraz o półkoloniach. Na obozy i półkolonie zapraszamy wszystkie chętne dzieci, nie tylko te, które należą do klubu.
Już dziś zapraszamy na dziewiąty Marsz dla Życia i Rodziny, który odbędzie się w przyszłą niedzielę dwudziestego piątego czerwca pod hasłem Polsko, walcz o swoje dzieci. Marsz wyruszy o godzinie dwunastej z placu Matejki i przejdzie na plac Wolnica. Teraz prośmy o miłosierdzie Boże dla naszych parafian, którzy ostatnio odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Witold Siudek z ulicy Wybickiego jeden, Paweł Sekuwa z ulicy Batalionu Skawa dziesięć i Józef Boroń z ulicy Stachewicza siedemnaście. Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
niech odpoczywają w pokoju wiecznym.